Dobra.
A, da, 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 da.
No. Ale on się cieszy. Ale on się cieszy. Dlaczego on się tak cieszy? <laughs> Co tam będziemy robić w tej sztygarce?
Wejdziemy do sztygarki! Odpoczywać, relaksować się i robić same przyjemne rzeczy.
Tak, czyli to, co się właśnie tam najlepiej robi. No, a co dokładnie się będzie na to składało?
Po pierwsze, sauna.
Sauna? Tam jest sauna?
Tam jest sauna.
O tak, jak ja lubię saunę.
Po drugie, kolacja.
<laughs> Kolacja.
Kolacja. Zamówiliśmy świetną kolację, ale o kolacji opowiemy w osobnym odcinku, bo będzie o czym rozmawiać. Bo są masaże na przykład.
No ale jest jeszcze... O tak, właśnie, masaż. Będziemy się oddawać do woli masażowi.
Masażowi. Nie masażowi, nie masażowi, chociaż i uwaga, bardzo ważna rzecz, mamy super pokój.
Temu. <laughs>
To jest taki magiczny pokój sztygarkowy.
Dobrze, no to już się nie umiem doczekać.
No.
No to jedźmy, jedźmy.
<laughs>
No Jay, to ty tam bierz rzeczy, nie? No a ja już wezmę pokój. To jest pensjonat pod wieżą. I my właśnie udajemy się teraz do najlepszego pokoju. To ten? Tak. Do najlepszego pokoju w tym pensjonacie. Jest urządzony w charakterze takim industrialnym, są ciekawe zestawienia kolorów. Będę tam dzisiaj nocował. Zobaczcie, jaki tutaj jest przytulny klimat. A ja właśnie idę do pokoju, który dzisiaj będę zajmował przez całą noc i się nim nie podzielę. <laughs> Chodź, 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 chodź. No, chodźcie, chodźcie. A co wy tu robicie? Dobra, chodźcie. Zaraz zobaczycie najfajniejszy pokój tutaj. Jesteście gotowi? To chodźcie.
How you doing?
Wiecie co? Sprawdźmy jednak może jakiś inny pokój, nie? Na przykład ten. No, pusto. Chodźcie. No, tutaj co prawda nie jest industrialnie, ale też bardzo przyjemnie. Tutaj tapeta z motywem takim kwiecistym. Wszystko jest urządzone w takich stonowanych, kremowych kolorach. Aż chce się po prostu położyć, wyciągnąć nogi.
How you doing?
Halo? Chyba jesteśmy sami. Znajdujemy się w apartamencie w pensjonacie Pod Wieżą. To jest największy pokój w pensjonacie i wiem, że korzystają z niego nowożeńcy. I tam właśnie jest sypialnia, do której Was później zaproszę, a tymczasem oddajmy się chwili relaksu. O, pięknie.
How you doing?
Mamusiu.
Co ty robisz?
Co? Na masaż idę.
O! O, ale mi dobrze. Ojej, o. O, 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 o! O! Przepraszam bardzo, a czy mogłaby pani... Halo? Że... A czy...
Wy gizdy pieruńskie, tu godo skarbnik. Mōm do wos misja. Pojedziecie na Guido i tam mocie znŏlyźć skarb.